The famous Russian uh, scientist Metchnikoff was the first to discover probiotics, um, and described the probiotics as uh, good bacteria that kept you alive, uh, and uh, was capable of replacing dangerous bacteria in the intestine, keeping uh, the human alive and uh, the intestine intact.
Znany rosyjski naukowiec Ilja Miecznikow był pierwszym, który odkrył probiotyki i opisał je jako dobre bakterie, które spełniają ważną funkcję w procesach życiowych i posiadają umiejętność usuwania niebezpiecznych bakterii z układu pokarmowego, pozostawiając jelita w nienaruszonym stanie. Zasugerował również, że właściwie dobrane probiotyki mogą wydłużyć nasze życie i przywrócić młodość.
Uh, and he proposed that the right probiotics could uh, expand life uh, and make you younger. The total number of bacteria in our intestine uh, is similar to two or three kilograms.
Bakterie w naszych jelitach stanowią ciężar od dwóch do trzech kilogramów. To bardzo dużo, przyjmując, że posiadamy liczbę dziesięć do potęgi dwunastej bakterii na gram.
Uh, and that's a lot, meaning that we have ten to the twelfth uh, bacteria per gram. And it's billions of bacteria uh, in the intestine, and all the bacteria plays a role in our ingestion.
To daje w sumie wiele miliardów bakterii w naszych jelitach, a wszystkie z nich biorą udział w procesach trawiennych.
The bacteria in the intestine make sure that we can digest what we eat.
Właściwa równowaga mikroflory umożliwia również lepszą przyswajalność witamin i minerałów.
Uh, we can have vitamins produced by and absorbed by the right uh, composition of bacteria in the intestine. So we can conclude today that probiotics have many beneficial effects on the human uh, uh, nature.
Możemy zatem stwierdzić, że probiotyki mają pozytywny wpływ na ludzki organizm. Możemy zapobiegać biegunkom, redukując liczbę bakterii ją wywołujących, możemy zmniejszyć objawy alergii, możemy też zwiększyć poziom absorpcji witamin, protein i innych ważnych składników odżywczych.
Uh, we can avoid diarrhea, we can reduce uh, episodes of diarrhea, we can uh, diminish uh, allergic uh, symptoms, uh, we can enhance the absorption from the intestine uh, of uh, vitamins, uh, uh, proteins and other essential uh, uh, productions from the intestine. Uh, we can reuse uh, bile acid uh, to save uh, energy uh, uh, in, in from the liver products, and also the irritable bowel uh, symptoms that some uh, patients suffer from uh, can be very much reduced by probiotics.
Stosując probiotyki, oszczędzamy energię dzięki wspomożeniu pracy wątroby i zatrzymujemy dokuczliwe bóle brzucha, na które cierpi wiele osób.
Uh, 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 patients having bloatings and, and uh, pain in, in the stomach can be helped by probiotics, and that has also been shown uh, from a uh, large study.
Pacjenci z krwawieniami i bólami żołądka mogą znaleźć pomoc w stosowaniu probiotyków i jest to fakt potwierdzony wieloletnimi badaniami.
We started the study to screen a lot of uh, lactobacillus uh, species to find uh, which uh, of these uh, forty-seven strains that we examined had the best beneficial effect on almost uh, everything going on in the intestine, the adhesion to the epithelium, um, the production of uh, vitamins uh, and fatty acids.
Rozpoczęliśmy nasze studia od prześwietlenia wielu gatunków bakterii Lactobacillus, by określić, który z czterdziestu siedmiu szczepów, które poddaliśmy badaniom, ma najlepszy wpływ na wszystko, co dzieje się w jelitach, a także na produkcję witamin i kwasów tłuszczowych.
And by doing that in, in the lab, uh, we picked out uh, two uh, species of Lactobacillus, Lactobacillus rhamnosus and Lactobacillus reuteri, which had almost all the beneficial effects on the intestine, and they do well, and it was able to, to find, uh, refind the bacteria after giving it to patients for after ten days uh, culture, uh, the same bacteria that we fed.
W naszym laboratorium wyodrębniliśmy dwa gatunki bakterii Lactobacillus, Lactobacillus rhamnosus i Lactobacillus reuteri, które dają najbardziej pozytywne rezultaty dla pracy jelit i doskonale się ze sobą łączą. Mogliśmy też w łatwy sposób odtworzyć szczepy, które podawaliśmy pacjentom. Już po dziesięciu dniach otrzymywaliśmy dokładnie identyczne szczepy jak te, które testowaliśmy.
Uh, the strains was discovered about uh, in the middle of the eighties, and uh, from there on we started to examine the, the possible positive effects from these bacteria cultured from children, normal healthy children.
Szczepy probiotyczne zostały odkryte mniej więcej w połowie lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku i od tego czasu rozpoczęliśmy intensywne badania nad potencjalnie pozytywnymi efektami tych gatunków, które rozwijały się u klinicznie zdrowych dzieci.
And uh, uh, after we have found the positive effects and had our benchmarking on, we picked out these two strains because they were best at all uh, to, to examine.
Odkryliśmy te dwa najlepsze szczepy i poddaliśmy je surowym testom, by potwierdzić ich doskonałą jakość.
So all in all, as a conclusion, you can say that uh, the combination of our normal bacterial microflora with uh, probiotics uh, is beneficial for the digestive system.
Podsumowując, możemy śmiało powiedzieć, że współpraca naszej normalnej mikroflory bakteryjnej z probiotykami ma wspaniały wpływ na działanie całego układu trawiennego.
Uh, we can avoid uh, virus infections if we give it a prophylactic.
Możemy uniknąć groźnych infekcji dzięki działaniom profilaktycznym. Możemy skrócić czas pobytu w szpitalu dla pacjentów dotkniętych chorobami natury pokarmowej.
Uh, we can uh, shorten uh, length of stay in hospital if we treat actively the patients with diarrhea. We know from other studies that uh, the immune system is enhanced by using probiotics.
Wiemy też z innych badań, że probiotyki w żaden sposób nie naruszają systemu odpornościowego, a większość bakterii patogennych traci swą efektywność w kontakcie z probiotykami.
We know also that uh, some pathogenic bacteria is not uh, able of doing their effect if we give probiotics.
Nie można zaprzeczyć stwierdzeniu, że probiotyki mają dobroczynny wpływ na wiele schorzeń, od biegunki po alergię, nawet zaburzenia układu oddechowego oraz infekcje dróg moczowych możemy zredukować stosując probiotyki, o czym również mówią wyniki wielu niezależnych badań.
We can altogether say that probiotic is very beneficial in many, many situations, from diarrhea to allergy, even respiratory uh, diseases, uh, urinary tract diseases, infections uh, is uh, benefited uh, by probiotics, and that has been shown in several studies as well. If you combined all the Bifidobacterium and with Lactobacillus, you may uh, hit all that has the same symptoms as I B D, but different causes.
Jeśli połączymy drobnoustroje z rodzaju Bifidobacterium oraz bakterie Lactobacillus, możemy wyeliminować wiele schorzeń posiadające takie same objawy jak nieswoiste zapalenie jelit, ale inne podłoże przyczynowe. A zatem im więcej kombinacji, tym lepiej dla nas.
So the more they combine, I think the better it is.